Właśnie testujemy naszą nową drukarkę trzy D. Ona się nazywa Bambu Lab jeden Mini. No i właśnie teraz drukujemy nasz pierwszy wydruk. To jest właśnie taki statek. On jest tutaj z, z takim, taki model jest yy, dany i jest razem z takim silniczkiem. I właśnie ten silniczek już jest zrobiony. Właśnie ja Wam pokażę, jak on jest zrobiony, ten silniczek. O. I go się później doczepia do tej łódki, która zostanie wydrukowana. W tym momencie następuje kalibracja, no jest, przepraszam, skanowanie płytki przed drukowaniem. No i jest już dwadzieścia dwa procent wydruku. Jeszcze szesnaście minut i łódka będzie gotowa. No i tak wygląda właśnie ta drukarka trzy D. No i jeszcze jest taki samochodzik, można wydrukować sobie, taki model. No mamy czarny filament założony i właśnie no dysza już jest podgrzana do dwustu dwóch stopni i jeszcze się nadal podgrzewa. Yy, Właśnie teraz jest już dwieście dziewiętnaście, dwieście dwadzieścia trzy, dwieście dwadzieścia sześć. No, no i następuje właśnie już pierwsze, pierwsze właśnie wyjście filamentu z dyszy. To właśnie się teraz stało. Tu jest próbny jakiś. Bo w tym momencie nie wiem, co się tutaj dzieje. Wylewa się ten filament. Nie wiem, czemu tutaj się to wylewa. O co tutaj chodzi? Keep clear of moving part. Nie wiem, dlaczego ten filament tu się wylewa. Trochę mi go tutaj szkoda, bo no, wylewa się i nie wiem, o co chodzi. Tu jest dwieście trzydzieści stopni. O co tutaj chodzi? Keep clear of moving parts. Hmm. Nie wiem, co się teraz dzieje. Co następuje. No nagram to, bo nie wiem, co się dzieje. Może ktoś w komentarzach by napisał. O, coś ucięło właśnie. Jakaś część wypadła tutaj. No i proszę Państwa, właśnie następuje pierwsze drukowanie łódki. Łódeczki. Ale zobaczcie, jak to chodzi szybko. Wow.
Jest już dwadzieścia siedem procent łódki, ale to wszystko tutaj się rusza. No proszę Państwa, to mi się zaczyna podobać, te projekty różne. Oprócz tego w ogóle to tam jest taka kamerka i to wszystko nagrywa. Można później sobie tutaj wyjąć tą kartę i po prostu zgrać to na komputer. Taki timelapse z po prostu tego drukowania. No i to chcieliśmy Wam pokazać. Później Wam pokażemy efekt końcowy. No to pa.
Cześć!